Firma ALUPROFIL zajmuje się produkcją aluminiowych systemów do drzwi przesuwnych, składanych, rozwieranych oraz przejściowych. Działamy na polskim rynku od 2002 roku. Na tegorocznej edycji targów Furnica w Poznaniu zaprezentowaliśmy m.in. drzwi z logiem Miss Polonia i Miss Exotica. Związane jest to z tym, iż jesteśmy sponsorem właśnie obydwu tych imprez. Drzwi te są wykorzystywane podczas gal finałowych obydwu tych imprez. Po raz pierwszy na targach poznańskich zaprezentowaliśmy akcesoria meblowe do wyposażenia szaf. Są to akcesoria, które tuż po targach planujemy wprowadzić do naszej oferty. Nagrodę Akantusa dostaliśmy od targów poznańskich za najlepsze stoisko podczas targów Furnica.